Nawiedzony dom, gadający kot, odcinanie głów, szatan czyniący dobro, teleportacja na Jałtę, wiedźma latająca na miotle i niech mi ktoś teraz powie, że klasyka jest nudna. To taka moja autorska zachęta do tego, aby sięgnąć po Mistrza i Małgorzatę z własnej, nieprzymuszonej woli, a nie, że pani będzie was waliła po głowie linijką czy czymś tam, żebyście po to sięgnęli, bo chyba źle wam przedstawiła tę powieść. Wiecie, jakie miałem oczekiwania? Że to faktycznie będzie ciężka, rosyjska powieść, pełna metafor. No są one, ale będzie strasznie trudna. No i Mistrz i Małgorzata, mówię sobie, pewnie jakiś romans, jakaś obyczajówka, znowu coś o ciężkiej miłości w czasach wojny. Nie. Otwierając tę książkę, zacząłem się nawet dość głośno momentami zaśmiewać. Oczywiście wpisałem w Google, czy wszystko ze mną w porządku, ale okazało się, że tak, bo jest to powieść satyryczna, komediowa, oczywiście pełna wielu podniosłych treści, pełna wielu znaczeń, ale nie o tym, bo nie tak trzeba zachęcać. Wyjmijmy na chwilę kije z tyłeczka i przestawmy totalnie receptory na odbiór tej powieści. To jest rozrywka. I wierzcie mi, że ta książka sprawi wam o wiele większą przyjemność. Także drogi czytelniku, zapraszam cię na dobrą zabawę, bo choć książka i może trudna, to nie sposób mówić o niej w poważny sposób. Ale na starcie muszę wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, która zmienia nieco odbiór tej powieści, a mianowicie przekład. Jak widzicie, ja mam książkę w tym wydaniu od Znaku i jest to bardzo bogate wydanie, dlatego że jest opatrzone, uwaga, 50 stronami pełnymi przypisów, bardzo szczegółowych przypisów odnoszących się do życia Bułhakowa i nie tylko. Grzegorz Przebinda, odpowiedzialny za to tłumaczenie, pięknie to ujął. Trzeba usłyszeć tutaj melodię. Ale jeżeli nie macie przypisów, nic straconego. Uważam, że po prostu one nieco bardziej poszerzyły spojrzenie moje na tę powieść i podzielę się oczywiście z tym z wami. Opowieść o fabule Mistrza i Małgorzaty nadaje się do niezłych zbuków, bo powieść zaczyna się od momentu, kiedy to dwóch literatów siedząc na ławce rozprawia o tym, jak to Bóg nie istnieje, bo przecież są ateistami, żyją w ateistycznym państwie Rosji. No i nie wolno tutaj mówić, że Bóg istnieje, bo jest to delikatnie mówiąc zakazane. Po czym pojawia się jakiś dziwny cudzoziemiec podający się za profesora i mówi, że ale jak to, drodzy panowie, przecież Bóg istnieje. A masz pan dowody? No nie mam, nie potrzebuję, bo to jest prawda najprawdziwsza, a ja jestem nawet znajomym Poncjusza Piłata i umiem przewidywać przyszłość. I ty, kolego, który właśnie mówisz, że Bóg nie istnieje, no ja ci mówię, że ty końca dnia chyba nie dotrwasz. No i ten tajemniczy cudzoziemiec się ulatnia. Dwóch skonsternowanych literatów zastanawia się, co zrobić z delikwentem. Najlepiej zadenuncjować go do odpowiednich służb. No i robią to, chcąc go ścigać. Niestety Jeden z nich wpada pod tramwaj, ten tramwaj odcina mu głowę. Także dokonało się proroctwo profesora tajemniczego cudzoziemca, a ten drugi poeta o ksywie Bezdomny, który ściga tego cudzoziemca, wpada w różne dziwne sytuacje, znajduje się w restauracji w samych kalesonach, ląduje w zakładzie psychiatrycznym. Próbuje się dodzwonić oczywiście na milicję, opowiadając o całej tej sytuacji, o tej tajemniczej śmierci jego kolegi. Halo, tutaj bezdomny poeta, dzwonię z wariatkowa. I potem dzieją się już same ciekawsze rzeczy, bo okazuje się, że ten profesor Woland to tak na dobrą sprawę szatan, który przyszedł tutaj na ziemię pograć na nosie trochę i poigrać z ludźmi. Chciałby ich poznać i zobaczyć, jak się zachowują. No i ma swoją trupę, ma swojego tajemniczego, gadającego kota czarnego, behemota, jednego rudego kompana z jakimś tu wystającym kłem, jedną pewną trochę rozpustną pomocnicę, no i tłumacza, który jest jakby takim trochę jego sekretarzem. Jako że pół Moskwy nie wie, o co tutaj chodzi, no to tajemniczy profesor podaje się za sztukmistrza niesłychanie zręcznego czarnego maga, który zaprasza wszystkich na swój seans. No i właśnie na tym seansie w teatrze dzieje się masa dziwnych rzeczy, ale to dopiero jest wierzchołek góry lodowej i nie chcę wam psuć zabawy, dlatego reszty streszczał wam nie będę. Powiem wam za to, kiedy pojawił się ten mistrz i kim jest ta Małgorzata. To jest właściwie drugi najważniejszy wątek, bo w tej powieści są trzy główne wątki, tak bym przynajmniej podzielił tę książkę na trzy części. W jednej dotyczy ona właśnie profesora, czyli szatana, który przyszedł się ponaigrywać z ludzi. Drugi dotyczy opowieści historycznej o Jezusie, o Joszule, jak tutaj jest to napisane, i Poncjuszu Piłacie, a trzeci wątek to właśnie ta bardzo ciekawa, specyficzna miłość mistrza i Małgorzaty. No i właśnie, mistrz pojawia się gdzie? W psychiatryku, właśnie w psychiatryku i tam właśnie nasz mistrz otwiera się przed bezdomnym poetą i opowiada mu, że połączył ich chyba Poncjusz Piłat, bo oboje znaleźli się z jego powodu właśnie w tym zakładzie. A mistrz jest autorem powieści historycznej właśnie o Poncjuszu Piłacie, której fragmenty znajdują się w tejże książce i właśnie pod tym mistrzem kryje się nieco samego Bułhakowa. I te zależności wskazali mi właśnie w tej masie przypisów translatorzy tego wydania. No i jak już ten mistrz otworzył się przed tym naszym bezdomnym, to opowiedział mu właśnie o tej swojej miłości, której imienia nie chciał mu na początku wyjawić. I Małgorzata, mimo że miała męża, to zakochała się właśnie w mistrzu, bo miała dosyć swojego ustawionego życia, chciała takiej prawdziwej, romantycznej miłości, wyszła gdzieś z kwiatami na zewnątrz i czekać, niech ten los spada na mnie, niech się znajdzie ten ukochany, niech mnie wyrwie z tego impasu. No i spotyka ją na ulicy mistrz i mówi, że te kwiaty, które ona tam sprzedaje, to jemu się nie podobają, bo on woli róże. No to załamana Małgorzata rzuciła cholerę te kwiaty, ale mistrz się podniósł, no i tak jakoś nawiązała się ta magiczna relacja między nimi. Małgorzata okazała się wspaniałą kobietą, gotową do heroicznych poświęceń dla właśnie mistrza i bardzo głęboko wierząca w jego dzieło, w które on już zwątpił 1000 razy, palił je, poprawiał i już mówił, że nic z tego nie będzie, to ona głęboko w niego wierzyła i chciała, żeby skończył swoją opowieść o Piłacie. Dlatego też później Małgorzata właśnie dla mistrza wsiadła na miotłę, ale zanim to zrobiła, to nasmarowała się kremem, który odmłodził ją o 10 lat i wsiadła wtedy na miotłę i poleciała do naszego profesora szatana, żeby stać się królową balu, bo właśnie po to przybył tutaj ten nasz woland, żeby na bal, prawie jak w hotelu Transylwanii, zaprosić wszystkich różnych dziwnych, umarłych i nieumarłych, ale chyba w większości umarłych. No i królową balu właśnie została królowa Margot, nawiązanie tutaj do hrabiego Monte Cristo, a raczej Aleksandr Dumas, który napisał właśnie tę powieść i ona była pierwowzorem Małgorzaty, królowa Margot. No i właśnie Małgorzata stała się królową balu u szatana, a zrobiła to oczywiście z miłości do mistrza, bo jej właśnie życzeniem na koniec wypowiedzianym było to, żeby mistrza uwolnić z tego psychiatryka. A szatan mówi, a wszędzie mi wcisną to miłosierdzie, niech będzie, co mi tam, będę dobry. Także tak się z nas tutaj Bułhakow w tej powieści naigrywał wielokrotnie, że szatan, który przyszedł na ziemię, okazało się, że on złem chciał zabijać zło. Czyli w zasadzie prawie jakby chciał czynić dobro. I sam właśnie Woland, czyli szatan we własnej osobie ze swoją trupą i kotem czarnym Behemotem, to bardzo ciekawa postać, dlatego że on jest trochę takim lustrem dla mieszkańców Moskwy. W nim odbijają się najgorsze ich cechy i okazuje się, że on przyjechał tutaj jako właśnie taki konsultant, jako cudzoziemiec. Chce zobaczyć, jak reagują ludzie. I okazuje się, że ludzie są zdolni do większego zła, aniżeli sam szatan. I właśnie taką przyjemność sprawia jemu wyrządzanie zła tym złym ludziom. W tym wszystkim ładnie nam Bułhakow pokazuje cały aparat donosicielstwa wtedy panujący w Rosji, że ludzie znikają w tajemniczych, niewyjaśnionych okolicznościach. I dużo by jeszcze mówić o tym miłosierdziu szatana, ale przejdźmy teraz właśnie do samej postaci Jezusa, czyli Joszuły. Nie bez przyczyny tak tutaj nazwanego przez Bułhakowa, bo Bułhakow chciał zrobić z Jezusa postać uniwersalną w tej powieści i odebrał mu wszystkie boskie atrybuty, robiąc z niego po prostu dobrego człowieka, który oczekuje tego dobra od innych i wierzy głęboko w to, że wszyscy inni ludzie są dobrzy, bo zło tak naprawdę nie istnieje. I samego Poncjusza Piłata Bułhakow też tutaj dość ciekawie nakreślił według własnej wizji, trochę na własny sposób zinterpretował to, co my znamy z Ewangelii, ale oczywiście w dużej mierze ma to pokrycie, ale Piłat jest tu takim złym, który ma wyrzuty sumienia i chciałby jednak czynić dobro, ale trochę nie może. Powiem wam, że dużą satysfakcję sprawiło mi czytanie tej historii Joszuły, właśnie tak uniwersalnie przedstawionego całego sensu miłosierdzia. I samo to skazanie przez Poncjusza Piłata w fajny sposób ukazał Bułhakow, że pokazał przede wszystkim to uzależnienie od władzy, że potencjalnie mniejsze zagrożenie dla społeczeństwa będzie stanowił zabójca i lepiej jego wypuścić na wolność, aniżeli Joszue, który jest jakimś dziwnym, podejrzanym filozofem I może sporo tutaj namieszać. Sam Piłat uważał go, że jest po prostu psychicznie chory i nieszkodliwy. No ale właśnie, Kajfasz, idea no, może się rozprzestrzenić i może z niej powstać dużo więcej rzeczy, a może to nawet w ostateczności doprowadzić do obalenia władzy. Ale o co chodzi tutaj, że tutaj Piłat, Joszua, tu nagle mistrz Małgorzata, szatan, to wszystko jest pięknie ze sobą poszyte. Ta opowieść o Piłacie, jej pierwsza część, pojawia się w momencie, kiedy ten szatan tym dwóm literatom opowiada na ławce historyjkę właśnie o Poncjuszu Piłacie. Kolejna część pojawia się w trakcie snu bezdomnego, o ile się nie mylę, właśnie w psychiatryku. I dalsza jeszcze część pojawia się w momencie, kiedy właśnie Małgorzata czyta tę ostatnią część. To wszystko jakby stanowi jedną spójną całość i trzeba jakoś się w tym wszystkim odnaleźć. Do jakiego mnie to wniosku tak naprawdę doprowadziło? Że jest to bardzo mocno autobiograficzna powieść. Szczególnie w przypisach zostało mi to wyjaśnione, ile tutaj siebie utkwił pod postacią mistrza sam Bułhakow i stworzył nie dość, że powieść w powieści, to genialną satyrę, ale satyrę, która jest tylko taką przykrywką do innych ważnych tematów. Kolejną mam chyba powieść klasyczną, którą mogę przedstawiać jako literaturę rozrywkową, ale pod którą kryje się wiele ciekawych i trudnych znaczeń i tak właśnie chciałbym mieć to wszystko podawane. Że chciałbym się śmiać w trakcie czytania lektury, ale jednocześnie w momencie, kiedy będę chciał się zastanowić nad głębszą problematyką, to sięgnę właśnie czy do przypisów, czy do innych źródeł i powiem wam, że ja już nawet otwierałem Biblię, żeby zobaczyć, jak to było. No do religioznawcy to jeszcze mi ho, ho, ho i jeszcze dalej. Ale nic nie dzieje się bez przyczyny. No i wiadomo, jak to było w Rosji, prawda? Kiedy pisał tę powieść Bułhakow, cenzura szalała i to taka cenzura, że tuk puk, coś tam widziałem, pan napisał, no to zapraszam. Syberia czeka. Sam Bułhakow wiele, wiele lat, a w zasadzie 12 lat tworzył tę powieść, faktycznie ją z 6 czy 8, czy nawet i 10 razy poprawiał i palił ją, już miał jej dosyć. I jeszcze na łożu śmierci swojej kobiecie dyktował: proszę cię, weź jeszcze tam coś dopisz, jeszcze coś tam zmień. Ta powieść też musiała swoje odczekać, zanim została wydana i w pełnej takiej wersji została w zasadzie naście lat temu dopiero wydana, bo ciągle ta cenzura rosyjska zabraniała, bo były tu po prostu według niektórych, o, bluźnierstwa, to mało powiedziane. Ostatecznie dał nam genialną powieść po wielu latach, nie doczekał chyba tego swojego mistrzostwa, bo dziś chyba należy mu się to miano. Faktycznie tą melodię dało się po skupieniu większym zauważyć, że ona wygrana była po prostu mistrzowski. Kompozytor, artysta władający piórem. Piękne rzeczy. Klasyk, który potwierdza, że może sprawić radość czytania, ale może mieć zawartych mnóstwo ukrytych sensów. Także wyzwanie może stanowić otwieranie tej powieści na nowo. Jest ona uniwersalna, jest ona ponadczasowa. W różnych tłumaczeniach na pewno różnie odbierana. Nie miałem do czynienia z innym wydaniem, ale chyba mogę powiedzieć, że to jest jedno z najlepszych, skoro ma aż 50 stron przypisów, bardzo szczegółowych przypisów. Tylko że powiem wam, że momentami było to męczące. Sprawiało wrażenie, jakbym czytał podwójną powieść. Nie dość, że sama powieść była w powieści, bo tu opowieść Joszua i tak dalej, a tu jeszcze do tego przypisy i jeszcze kolejna opowieść o samym autorze. Nie było to łatwe, ale było to na szczęście przyjemne i warte. Jest to książka, Właśnie wielowymiarowa. Jestem ciekaw, jakie wy macie odbiór, jakich wy się tutaj doszukaliście metafor, jakich znaczeń, jacy bohaterowie wam się spodobali, a jacy nie. Co w ogóle sądzicie o tej powieści, albo jakie mieliście oczekiwania? Ja miałem z nią styczność po raz pierwszy, nie żartuję, w liceum. U mnie się jej niestety nie omawiało. I właśnie nie wiem, czy to powiedziałem, ale jest 10 marca, a 10 marca właśnie zmarł mistrz mistrza i Małgorzaty, czyli Bułhakow. Przypadek? Nie sądzę. Moi drodzy, nic nie jest dziełem przypadku. No jak to szatan by wam powiedział woland, że on wszystko wie, co się wydarzy, także oszukać przeznaczenia nie ma sensu. Takie jest nasze przeznaczenie, jesteśmy skazani na siebie i na dobrą literaturę. Co jeszcze właśnie mogę wam powiedzieć? Mogę wam powiedzieć o Instagramie. Tam są różne szatańskie rzeczy momentami. I widzimy się w następnej światurze, a już wybraliście na Facebooku. Co wybraliście? Wybraliście portret Doriana Greya. Co ja najważniejszego wyciągnąłem z Mistrza Małgorzaty? Wiele rzeczy. Ale chyba jej głównym, najważniejszym motywem jest istnienie tego miłosierdzia, że nawet szatan może mieć sumienie i może chcieć czynić dobro, albo przynajmniej nie wyrządzać aż takiego zła. Nie, chyba nie. Chociaż. I gdyby nie to wszystko, to nie powstałaby ta powieść. A gdyby nie powstała ta powieść, to my nie spotkalibyśmy się tutaj dzisiaj. Także nie ma przypadków w życiu, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem. No i co, czytelnicy? W drogę ku dobrej lekturze. Światurze!